nie Ale nie zacznij na mnie. Nie, nie zacznij to Nie, nie zacznij to za ten? 5 mega? 2? Dobrze. ile, bo wtedy.

Yes, tak, tak, dziękuję. Wiem, no, że dla pani je, tej. Tak, ale tak pytaliśmy, czy pani nie bim leka. Chcieliśmy zrobić, a pani stwierdziła, że mleka. No, ja wiem, no coulda, no, by, nie bim leka. Może trochę więcej niż. Kurde, no to jest widzi, że. Tak, tak. Nie wiem. Tak. <laughs> tak, tak. Ja taki film oglądałem, że też takie kofery robili. Nie wiem, dobra. I dobrze jest kakao. Dobrze jest taka w ja no, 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 pani ma rację, Tych za mało. Tędy, więcej, więcej czekolady. No. No, Który banany? To, to, to jest przy tej dania tej. A ale. Dobra. jest Jeszcze do Dobre jest, aczkolwiek...